Witam Was, widzowie, w drugim odcinku z serii Gospodarstwo po wujku. Pożyczyłem tutaj o kosiarkę, taką o kosiarkę bijakową. Pomyślałem z ciocią o kosiarce bijakowej, czy to rotacyjną kosić, a postanowiłem, że pożyczę taką i do Lanza. Ona wymaga dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, więc wsiadamy na Lanza i jedziemy na pola, będziemy to uprawiali. Niestety jakby pod koniec odcinka na przykład przerwało nagrywanie, no to was przepraszam, to wyjdzie to w dwóch odcinkach. Ale najpierw jedziemy na najmniejsze pole. Tu jest ten ogór, tu jest. A Lanzik idzie, więc wsiadam tutaj. Tym ciągnikiem też, też sporo mulczuję już. No i on idzie z tą kosiarką. Trochę wolno pojedziemy, bo no to wysoka trawa, więc mi powiedzieli, żeby w takich ugórach, ogórach taką prędkością jeździć. Ciocia powiedziała, że też przyjedzie, przyjdzie później zobaczyć, jak to będzie szło, bo naprawdę już widzę z kabiny, że jest gites, więc zaraz wyjdę, zobaczę, jak to idzie. O, dobra, wychodzimy. Bajka jest z takiego ugoru. Ogólnie to wczoraj poza odcinkiem pytali się mnie, czy ogólnie no to czy jest, czy nie sprzedam tego ciągnika za jakąś tam renówkę, jakieś tam klasy, czy New Hollandy mi tam proponowali. Ja się nie zgadzałem i ten ciągnik ogólnie zostanie do końca serii, więc, wie, więc wiedzcie, że nawet jakbym miał dalej stać w tamtych krzakach, to wolę, żeby stał w krzakach, niż ktoś go kupił, no chyba że już naprawdę nie będzie pieniędzy na nic. Da się wtedy to sprzeda.
Ogólnie to teraz jak patrzę na ten efekt tej kosiarki bijakowej, to naprawdę, o, na koło go postawimy. Zobaczcie. Ale idzie. Powoli to się tu kosi. No oczywiście kosiarka jest na młotkach. Te młotki tam mocno koszą, to tak się obraca bardzo szybko. To robi te obroty i wtedy to się tak tnie ta trawa. Też nie wiem, czy się nie będę z kimś wymieniać. Obornik za słoma, za y, trawa, za obornik. Dobrze, to teraz dam wam posłuchać tego pięknego silnika. Nie wiem, czy usłyszycie. Bardzo pięknie chodzi. Tu już wiem, że trochę zeszłem z trasy, ale nawet pod, żeby równo robić, to tak wychodzi. Więc tak zostawimy. Więc to zostawimy sobie na koniec i tą stronę tylko będziemy obkaszali teraz. Też pytałem się, czy jakieś dzierżawy na ten rok. To nikt się nie zgadzał. Ogólnie no to jak to się skosi, to wam potem pokażę efekt, już w kolejnym odcinku będzie. Myślę też na odcinku tu te pole skosić. Jak te pole się skosi, to nie wiem, czy zaczniemy od tego największego, czy od tego mniejszego. Więc na razie pojechałem na najmniejsze. Więc nawet ładnie idzie. Ogólnie to niby to jest trawa na poplon, czy jakoś tak to mówili. Więc mogłem tak to orać. No tylko, że ja nie będę w takie o coś orał. Bo raz to by źle przykryło, a później też źle by to wychodziło. Ja byłem się już pytać u takiego sąsiada, czy chce się wymienić, co krowy ma trawę za obornik. Zgodził się, powiedział, że i rozrzutnik mi pożyczy, może mi ładować. Więc dogadaliśmy się na ten mój areał. Jeszcze przyjedzie po to sobie to zacznie tam zbierać.
To tam mi da obornik. Tak na, nie wiem, z sześćset kilo nie, no ale z, jakbym miał tam jeden rozrzutnik, to bym dawał gdzieś tam tonę dwieście na hektar, a na przeliczenia farmingowe no to sześćset kilo na hektar, to wtedy wychodzi tona dwieście około. Też potem niekiedy to tak się liczy, niekiedy to tak się nie liczy. Za bardzo tego nie rozumiem, ale jak, jak zbiorę, tak zbiorę. No tam chyba już ciocia idzie zobaczyć efekty, jak po prostu ta kosiarka dobrze kosi. Mam nadzieję, że ciocia będzie też zadowolona z efektu. No i że po prostu ta kosiarka będzie warta wszystkich pieniędzy, bo według mnie to jest efekt naprawdę wow. U nas jeszcze nikt z takiej ziemi tak dobrze tego nie doprowadził w czasie miesiąc, bo to już początek sierpnia jest, to każdy będzie kosić. To potem oborniki wyrzucać, to i sianokosów dużo osób jeszcze nie pokończyło. Ale też jestem zadowolony, że ten ciągnik z-, zaczął pracować, ten silnik tam. Pierwsze odpalanie było ten, ten charakterystyczny dźwięk, po prostu ten dźwięk silnika to takie pum, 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 pum. Jak to na się trzęsie, bardzo głośny ten ciągnik. Ma to swój urok, ma ten ciągnik. Tu też pod górkę ma trochę ciężej, więc też jak ugniatam tą trawę, to proszę bardzo, wjeżdżam w tą trawę, nie ugniatam tego. I jest też tego towaru, więc można to sprzedać. Nie wiem, ja wezmę sobie niedużo tego obornika, tam z dwa, trzy rozrzutniki. I to akurat będzie dobrze. On powiedział, że zobaczy, ile tej trawy będzie. Był oglądać te pola. Powiedział, że około trzydziestu ton będę mieć, czyli około dziesięć ton obornika mi da. A jak nie, to za resztę mi zapłaci. To dobrze, bo mi się pieniążki przydają na inwestycje, jak pług czteroskibowy do tego ciągnika, jakiś siewnik, bo nie ma siewnika też.
Więc zobaczymy. Co pierwsze, jak wam się seria podoba, to zostawcie subo, subika i lajka. Nie wiem, czy już mówiłem, czy nie. Ten ciągnik też mi się tak podoba, że nawet abym mi miał dwieście hektarów, to on zostanie. Na te poletko tu. Nie będę go sprzedawać. Wolę go zakopać gdzieś pod ziemią. Dobra, to pojedziemy łąką. Tak, żeby łubinu sąsiadowi nie zniszczyć. Kamerka z drona. Dobra, nie zniszczone jest. Więc lecimy. O, widzę, że już ciocia przyszła. Więc się zaraz czegoś dowiem. I ciocia, jak efekt? Naprawdę jestem w takim szoku, że no po prostu tak zarośniętą działkę można doprowadzić do takiego stanu. Ta maszyna jest każdych pieniędzy warta, bo tu była trawa, tam jest nawet ta trawa, więc dobrze idzie. A męczy się ciągnik? Nie męczy się, idzie. Chcesz to ze mną zobacz, po kole zamachowym też widzę dobrze idzie, więc wsiadam i jadę. Teraz chyba te pole będę żużlować tu. Tu też te koła coś ugniatają, więc cofnę tak, żeby tego nie ugnieść za dużo. Dobra, no to nie jest ugniecione. I podjeżdżam do góry. I tak idzie, no tu pod górkę jest, to wiesz. Na wstecznym też tą maszyną. A, ta maszyna na wstecznym nie jedzie. Myślałem, że da radę jak rotacyjną. No a teraz się obrócę i tam jadę. Naprawdę bajka maszyna. Jeżeli ktoś by chciał sobie wypożyczyć taką, oto to bardzo, bardzo dobrze polecam. Namysłów marka. To nie jest film sponsorowany, w sensie współpraca w farmingu z nimi. A naprawdę te tutaj to już jest taki gąszcz, że aż tutaj to można też by było wjechać, więc też wjadę w te krzaki, to można wykosić. Ja na gospodarstwie kosiłem tam, gdzie Lanz stał. Proszę bardzo, to są modele Lanza. Lanz Bulldogi. Jakie były instrukcja obsługi do Lanza.
Kosi też to bardzo ładnie na młotkach. Z takiego ścierniska to jest po prostu aż, aż nie do pomyślenia, że tu jeszcze za rok, albo w tym, w tym roku już nawet będzie jeszcze pszenica ładna rosła, albo cokolwiek, więc na tamtym polu o, można dać rzepak na test, bo to chyba też będzie przyjedzie jakiś gościu siać, bo wątpię, że w tym sezonie uda się to kosić, więc kosiarka to w sumie nie wiem, to jest kosiarka taka, powiedzieli mi, że taka to jest kosiarka. Ogólnie to już plan na tą serię mam. Ogólnie jedynie co się sugerowałem trochę Bobsonem to tą kosiarką. Tak to większość sam wymyśliłem. Te łąki to to, no to jest łąka, można teraz powiedzieć. No a te, no to jest po prostu gąszcz. Taki gąszcz. A jak ludzie tam niekiedy jeżdżą i się pytają, czy nie chcesz tego mi oddać w dzierżawie, to przyjadę ci talerzówką albo inne takie propozycje. Ja ci to przegruberuję, przytalerzuję, wszystko tak, żeby to było do stanu dobrego. Mówię im, nie, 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 nie. Sobie to sam załatwię. Więc ogólnie to się to powoli kosi tym Ursus, tym Lanzem, ale dobra maszyna, młody sprzęt. Na ten areał, co tu jest, tamten Ursus też da radę. Więc dobrze. Porobię wam tu jeszcze parę ujęć i będę się z wami żegnał. Więc ja się z wami żegnam. Porobię, porobię wam tu jeszcze tylko kilka ujęć i nie będę się odzywać.